Chwała Bogu, bracia i siostry. Otwórzmy objawienie świętego Jana. Będzie to samo słowo, tylko troszeczkę inne niż na poprzednim nabożeństwie. Nie czytaliśmy tam z objawienia, ale otwórzmy objawienie świętego Jana, 9 rozdział. I przeczytamy tak troszeczkę wyrywkowo. Przeczytajcie ten rozdział w domu, a później zajrzymy jeszcze w inne miejsce. Jest napisane w 9 rozdziale: i zatrąbił piąty anioł i widziałem gwiazdę, która spadła z nieba na ziemię i dano jej klucz od studni otchłani i otwarła studnię otchłani i wzbił się ze studni dym, jakby dym z wielkiego pieca, a słońce i powietrze zaćmiły się od dymu ze studni. A z tego dymu wyszły na ziemię szarańcze, którym dana została moc, jaką jest moc skorpionów na ziemi. I powiedziano im, aby nie wyrządzały szkody trawie, ziemi, ani żadnym ziołom, ani żadnemu drzewu, a tylko ludziom, jakim? Którzy nie mają pieczęci Bożej na czołach. Później jest napisane, że i miały nad sobą króla w 11 wersecie, króla anioła otchłani, którego imię brzmi po hebrajsku Abaddon, po grecku zaś imię jego brzmi Apolion, niszczyciel. Bracia i siostry, na poprzednim nabożeństwie mówiliśmy ze Starego Testamentu, z 12 rozdziału drugiej Księgi Mojżeszowej, też o takie zadanie domowe. Przeczytajmy cały ten rozdział, już nie będziemy teraz czytać, ale on ma taki nagłówek, który brzmi Pascha. I mowa tu jest oczywiście o znanym dla nas fragmencie ze Słowa Bożego, o ostatniej pladze, jaka dotknęła Egipt, gdy Izrael był w Egipcie. Pladze bardzo poważnej, pladze, która zabiła tysiące ludzi, pierworodnych synów Egipcjan, a także i pierworodne nawet ze zwierząt. Była to potężna plaga, potężny znak Boży w tamtym czasie. I nie był to znak pierwszy w tamtym czasie na świecie. To był znak przecież, po którym dopiero Egipcjanie wyrazili swoją wolę, żeby Izrael mógł wyjść, mógł pójść za Bogiem, mógł oderwać się od tego świata, w którym żył w tamtym momencie. I to jest pierwsza taka refleksja, bracia i siostry. Pierwsza refleksja to taka, że my czasami myślimy, że choćby dużo się dzieje teraz, prawda, na świecie. I można powiedzieć, różni ludzie są doświadczani. Cały świat jest doświadczany różnymi zjawiskami. Te plagi, które mamy dzisiaj, niektóre są podobne nawet do tych egipskich, <laughs> co ciekawe, bo nie tak dawno, jeżeli chodzi o jeden z regionów byłego ZSRR, dzisiejszej Rosji, to nie wiem, czy wiecie, woda praktycznie zamieniła się w krew.
Cała woda stała się czerwona na obszarze tysięcy kilometrów. Jedna rzeka, została tam wylana stara taka, można powiedzieć, ropa naftowa najgorszego sortu. <laughs> Dla Europejczyków zachodnich, najlepszego dla <laughs> Europejczyków wschodnich. Najgorszego sortu została wylana ropa naftowa i naprawdę zdjęcia, jakie były prezentowane, była to katastrofa ekologiczna, działo się to w marcu tego roku. Ta rzeka zamieniła się w krew. Jeżeli chodzi o plagę, krew w sensie koloru oczywiście. Jeżeli chodzi o plagę szarańczy chociażby, <laughs> no to ten rok to naprawdę rok pod znakiem szarańczy i w Afryce, i w innych rejonach świata, takich jakich nie było od dziesięcioleci. Ale chcę powiedzieć, że te wszystkie rzeczy, czasami myślimy, że jeżeli coś dotyka ten świat, to ludzie w jakiś sposób zmienią swoje myślenie. Że w jakiś sposób ich serca się wzburzą, że zaczną zadawać pytania. I tak się dzieje, ale nie ze wszystkimi. Inne osoby jeszcze bardziej idą w buncie, jeszcze bardziej idą w pretensjach, jeszcze bardziej często złorzeczą nawet Panu Bogu, mówiąc, gdzie jest ten Bóg? Albo nawet w ogóle o nim nie myślą. Tak było w Egipcie. W Egipcie ludzie pozamykali się, ja mówię w sensie duchowym, na to, co Bóg mówił przecież także i do Egipcjan i co do narodu wybranego. Pozamykali się w swoich okopach i zaczęli mówić, co nam ktokolwiek będzie mówił w tak cywilizowanej kulturze, jakiej był Egipt. Co będzie nam mówił, co będzie cytował, jaki Bóg, jaki... To my tutaj władamy, my mamy swoich bogów, my wiemy, co jest i co będzie. Niestety Egipt potrzebował ostatniego znaku. Znaku śmierci. Przeczytaliśmy z objawienia o niszczycielu, Abaddonie, o tej powiedzmy metaforycznej pladze szarańczy, która wyszła na całą ziemię. Ale jest napisane co? Ona miała dotykać wszystkich, ale nie kogo? Nie tych, którzy byli zapieczętowani przez Boga. Bracia i siostry, ja chcę dzisiaj mówić o bezpieczeństwie, jakie mamy w Jezusie Chrystusie, o bezpieczeństwie, jakie mamy w Bożym Przymierzu i o bezpieczeństwie, jakie mamy w krwi Pana Jezusa Chrystusa, w Jego śmierci na krzyżu i w Jego zmartwychwstaniu. Przede wszystkim o tym duchowym bezpieczeństwie. Przede wszystkim o tym. Gdy Izrael był w Egipcie, przeczytajcie sobie 12 rozdział, w pewnym momencie kazano przez Mojżesza Izraelowi i przez Aarona, Bóg kazał Izraelowi następującą rzecz. Potem Mojżesz wezwał wszystkich starszych Izraela i rzekł do nich: idźcie i weźcie sobie po jednym baranku na rodzinę i zabijcie go na ofiarę paschalną. Weźcie też wiązkę hyzopu i zanurzcie we krwi, która jest w misie, i pomaszcie nadproża i oba odrzwia krwią z misy. Niech nikt z was nie wychodzi z drzwi domu swego aż do rana, gdyż Pan przechodzić będzie. W innych fragmentach jest napisane niszczyciel przechodzić będzie, aby uderzyć Egipcjan, a gdy ujrzy krew na nadprożu i na obu odrzwiach, ominie Pan te drzwi i nie pozwoli niszczycielowi wejść do domów waszych, aby zadać cios. Bracia i siostry, chcę powiedzieć, że mamy bezpieczeństwo przed każdym niszczycielem, przed każdym Abadonem, przed każdym Apolionem. Kto jest w Jezusie Chrystusie, jest bezpieczny, jest zwycięzcą. Jest bezpieczny, jest zwycięzcą. Choćby były czasy, które się nam nie podobają. Jesteśmy bezpieczni i jesteśmy zwycięzcami, jeżeli jesteśmy w Jezusie Chrystusie. Biblia mówi o czasach takich, że obłęd dotknie całe okręgi świata, wszystkich mieszkańców ziemi. Dojdzie obłęd do każdego kontynentu, dojdzie zwiedzenie, dojdzie kłamstwo, dojdzie doświadczenie. Ale ci, którzy są w Jezusie Chrystusie, mają pieczęć na swoich czołach zbawienia Jezusa Chrystusa. Żaden niszczyciel, żaden Apolion, żaden Abaddon nie ma do nich prawa. Jesteśmy bezpieczni, jeżeli jesteśmy w Jezusie Chrystusie. Izrael smarował tą krwią baranka odrzwia swoich domów, bo wiedział, że nastanie mrok, że nastanie noc, gdy przejdzie niszczyciel. Miał to zapowiedziane i wtedy, to jest dziwne wśród Izraela i dziwne często wśród dzisiejszego Izraela, że wszyscy chyba jak jeden mąż posłuchali się. Chcę powiedzieć, że dzisiaj też jest wezwanie, żebyśmy mieli na swoich czołach, w swoich sercu, w swoich myślach i w swoim życiu te przymierze Jezusa Chrystusa, przymierze Jego świętej krwi i Jego zmartwychwstania. To ma być na naszych odrzwiach. Dzisiaj są różne koncepcje, jak budować Kościół. Nikt praktycznie nie mówi o tym, a nawet mówią niektórzy pastorzy i liderzy, że pierwsze co, nie atakujcie ludzi w żaden sposób, jak wejdą przez wasz próg Ewangelią. Musicie ich zachęcić muzyką, musicie ich zachęcić innymi sposobami, musicie zachęcić ich wspaniałym wnętrzem, musicie ich zachęcić, a nie zrazić.
Natomiast Boże Słowo mówi wyraźnie, niech to będzie widoczny znak, że jesteście zbawieni przez krew Jezusa Chrystusa, że głosicie krzyż Jezusa Chrystusa, że głosicie Jego zmartwychwstanie. To ma być na drzwiach waszych domów, a nie gdzieś tam pod łóżkiem, jak kiedyś mówiliśmy o świecy pod łóżkiem. To ma być wyraźny znak dla waszych domów, kościołów i dla waszego życia. Ja się pytam też i dzisiaj i siebie, i was. Czy ludzie widzą, że jesteście zbawieni świętą krwią Jezusa Chrystusa? Czy ludzie widzą, co im mówicie, co głosicie? Ja pamiętam kiedyś takie czasy, że w podstawówce jak chciałem cokolwiek powiedzieć o Bogu, to mówiłem o modlitwie innymi językami. O, tak, co to? Ja, to fascynujące, a nie, my mamy takie dary, my mamy to, my tamto, ale trudno było wyjść z moich ust Ewangelia o Jezusie Chrystusie, został przybity do krzyża za moje i twoje grzechy. Trudno było to wypowiedzieć. To nie było już tak interesujące, to nie było już showmeńskie, to nie było już nic z tych rzeczy. To była prawdziwa ofiara Jezusa Chrystusa, przybity za moje i twoje grzechy i zmartwychwstały. To ma być na drzwiach naszych kościołów, na drzwiach naszych rodzin, na drzwiach naszego życia. A druga sprawa, jakbyśmy przeczytali, bracia i siostry, ten cały rozdział 12, zachęcam, w domu przeczytajcie, to on mówi następujące rzeczy. W jaki sposób mamy spożywać wieczerzę? Choćby i dzisiejszą. W jaki sposób mieli przeżywać ją Izraelici? To miał być dzień, który zapamiętają do końca swojego życia, który będą przekazywać innym pokoleniom. Nawet jest napisane, że zaczęli liczyć czas od tego momentu. Dni i miesiące i lata. Od tego momentu. W jaki sposób? Napisane, że mają mieć chleb. Nie na zakwasie. Przaśny. Nie miało być kwasu. Nic. Zupełnie. Nie miało być nic. Bracia i siostry. To jak pieczemy swoje życie, no, to nie lapsus językowy. To jak kształtujemy nasze życie, dużo zależy od nas. W jaki sposób? Czy wpuszczamy do swojego życia jakiś kwas? Czy wpuszczamy do kościołów jakiś kwas? Czy wpuszczamy, o nawet narkotyki dzisiaj się mówi kwas.
Czy wpuszczamy, a wszystko jest z tym związane. Czy wpuszczamy kwas do naszego życia? Jeżeli wpuszczamy kwas do naszego życia, to jakże możemy mówić, że jesteśmy przygotowani do tego, gdy niszczyciel będzie przechodził, że w jakiś sposób krew jest nad nami i jesteśmy zbawieni. My nie mamy mieć kwasu w naszym życiu. Zero. Jak ktoś się boryka, nie potrafi tego w żaden sposób wykorzenić swojego życia, jakiegoś kwasu, to przecież Duch Święty wyraźnie mówi: przyjdź tym do mnie, rób, walcz. Jest wiele możliwości. Nie mamy mieć kwasu w naszym życiu. Ten chleb ma być przaśny. Boże Słowo też nie zawiera kwasu. Nie zawiera. Zupełnie nie zawiera. Nie może być zakwaszone ludzką filozofią, ludzkim marketingiem, jakąś psychologią, która nie jest często biblijna, chyba że się zgadza. To wszystko ma być podporządkowane Bożemu Słowu, a nie odwrotnie. Kolejna sprawa, oni byli przepasani, mieli być przepasani, tak mieli jeść tego baranka, tą wieczerzę. W Słowie Bożym wyraźnie jest napisane, co to znaczy przepasanie w Nowym Testamencie. Opasawszy biodra swoje czym? Prawdą. Bracia i siostry, ja słyszałem takie kazania, byłem na takich wykładach, jak budować kościół, w których pastor wyszedł i powiedział: bracia i siostry, jeżeli chcecie mieć duże kościoły, jeżeli chcecie się rozwijać, to nie może na pierwszym miejscu w waszych kościołach być prawda. Nie może być, bo się ludzie zgorszą, bo pouciekają. Natomiast Boże Słowo nas zachęca. Prawda. Prawda. Prawda to też miłość. Prawda z miłością. Prawda. Mieli laskę w swoich rękach i mieli jeszcze co? Sandały na swoich nogach. Bracia i siostry, może będą czasy, i o tym mówiłem na pierwszym nabożeństwie, my nie możemy dojść do takiego pułapu chrześcijaństwa, w którym będziemy organizować 2 czy 3 nabożeństwa, ale wszystkie są zarezerwowane tylko i wyłącznie dla ludzi wierzących. I ktoś dzwoni i na przykład 15 osób, no mamy 15 limit, ale ja chcę przyjść na nabożeństwo, szukam Pana. Nie, nie możesz, bo jest limit.
15 osób, przepraszam, może za tydzień będzie wolne, ale ja chcę przyjąć Jezusa, a to może za 2 tygodnie będzie czas, bo mamy limit. Czy do tego będą dążyć kościoły? Albo posłuchaj, może połącz się z jakimś nabożeństwem online. Z tego co wiem, fajne w Gdańsku mają. My mamy mieć sandały na nogach, być ludźmi, czy w dzień ładny, czy w dzień nieładny, czy gdy jest ciemność, czy gdzie jest światło. Mamy nosić Ewangelię, Ewangelię o Jezusie Chrystusie, który pokonał diabła, pokonał szatana, pokonał grzech i zbawił nas przez swoją świętą krew. I zmartwychwstał. To mamy mieć na swoich nogach. To mamy mieć zawsze. Tam nie pisze, kiedy będzie mur albo zaraza, to pochowajcie się absolutnie od tego wszystkiego, przeczekajcie miliony lat świetlnych, ale głoście Ewangelię w dniu dobrym i w dniu złym. Jest napisane zawsze. Bądźcie gotowi. To są synonim Kościoła. Ludzie zbawieni przez krew baranka. Ludzie mówiący prawdę. Ludzie żyjący dla prawdy. Ludzie przepasani prawdą. Ludzie, którzy nie chcą mieć kwasu w swoim życiu. I ludzie, którzy są gotowi, aby nieść tą Ewangelię. I wtedy Apolion, niszczyciel, Abaddon, ktokolwiek będzie przechodził w jakikolwiek sposób, czy duchowy, czy fizyczny, co ma do nas, jeżeli pieczęć Boża, ta, o której teraz mówiliśmy, jest na naszych czołach?